Okej, witam serdecznie w QBITONie. Gramy Celestials vs Vanguard. O, budujemy Prism. Co my tu możemy zrobić? Tutaj nie ma wystarczająco. Zagramy normalnie. Fast ekspansję. Nie będziemy robili jakiegoś dzikiego rusha, bo ja nie lubię rushować. Nie umiem. Poza tym chcę ćwiczyć jednostki wyższego rzędu.
Our outpost is being assaulted.
Przybiegł do nas pies. Psem się nie będziemy przejmowali specjalnie. Poczekamy do 350 i zmorfujemy Morphcore do Collection Array.
Not enough Luminite.
Hop.
Not enough Luminite.
Gdzie tu jest ta rampa? Tutaj.
Not enough Luminite. Prime structure designated. Maximum gratitude. Not enough Luminite.
Nie ma expa. No to potrajamy.
I stand ready. My stomping ground, the path forward, puny thing. Cleanse thyself, puny thing. I stand ready. My stomping The path forward. I stand ready. My stomping ground. The path forward. The path forward. My stomping ground. The path forward. Cleanse thyself.
Our outpost is being assaulted.
Path forward. My strength is yours. The path forward. Forged in light. The path forward. My strength is yours. Cleanse thyself. I stand ready.
Capture point secured.
My stomping ground.
Gdzie by się tu udać? Ten tutaj. Morphcorem.
My strength is yours.
Dobra, idziemy po kolejną wieżyczkę.
My stomping ground. I stand ready. Forged in light. I stand ready. My strength is yours. The path forward. My stomping ground.
Maximum Capture point secured.
O, jest ta ekspansja.
My stomping ground. The path forward. Forged in light. I stand
We're out of power. Build more power banks.
Cleanse thyself.
Oj.
Capture point secured.
Dobra, idziemy teraz tutaj. Tą wieżyczkę. Do tych creepów.
My strength is yours. I stand ready. My stomping ground. Cleanse thyself.
Prime structure designated. Capture points. Research complete.
I stand ready. My stomping ground. The path forward. My stomping ground.
Select
I stand ready. My stomping ground. I stand ready. My stomping ground.
Nasz przeciwnik wydaje się dosyć pasywny, także możemy sobie pokripować na spokojnie. Widzimy większość mapy. Także o ile nas czymś nie zaskoczy, to w sumie możemy dobudować sobie więcej mocy i będziemy go skanowali.
I stand ready.
Capture point secured.
My strength is yours. The path forward. My stomping ground. I stand ready.
Ciekawe, czy damy radę z tą wieżyczką trzeciego poziomu.
Forward. My stomping ground. I stand ready. I stand ready.
O, trzy ciosy.
I stand ready.
Chyba nie damy rady.
Collect myself.
Nie, nie damy rady.
I stand ready.
Chyba że wybudujemy Arc Station.
Is yours.
Zostawimy jednego gościa tutaj, żeby sobie patrzył. I pójdziemy sobie do domku. I użyjemy Purify. Therium Purifier. Dziękuję.
I stand ready.
Chcieliśmy upgrade do Kree i chcieliśmy Guardian Nexus Starforge. Wybudowaliśmy już Starforge? Wybudowaliśmy, więc potrzebujemy do tego Ascension Matrix. A czy nie możemy? Arc Station.
Upgrade attained.
O, jest.
My strength is yours.
Maximum gratitude.
Dobra, czyli teraz możemy już Ascension Matrix wybudować. I wybudujemy jeszcze trochę budynków do budowy jednostek.
My strength is yours. The path forward.
Oj, bo będziemy potrzebowali tutaj Kree. Ale ta armia nie wydaje się jakaś przesadnie wielka,
My stomping ground.
także spoko. Myślę, że dam radę.
My strength is yours.
Muszę tylko więcej Kree wybudować. I no już mogę Sabra?
Our forces have engaged in battle.
I stand ready. My strength is yours.
Nie mogę jeszcze? Czekaj, czekaj. No, mogę. A.
Select the
I stand ready.
Dobra, nie ma co czekać. Zobaczmy, czy możemy się tu przedostać do niego.
My strength is yours. The path forward.
Capture point secured.
My strength is yours. The path forward.
Dobra, budujemy Legion Hall pierwsze. I spróbujemy tych ludzi, ziomeczków, którzy używają Storm. Którzy robią taką czarną dziurę, która wysysa życie totalnie.
Capture point secured.
Myślę, że to jest nasza walka. Nie? Nie nasza.
My stomping ground.
Requires more lunite.
Potrzebuję więcej pieniędzy.
Not enough lunite.
Dobra.
The path forward. My strength is yours.
Our forces have engaged in battle.
Dobra, mamy front.
Capture point secured. Our force requires
O, wygraliśmy mecz, proszę Państwa. I ktoś stwierdził, że nie wygląda to lamersko. Bardzo fajnie. Victory is ours. Wydaje mi się, że kolega przede wszystkim to była nasza 20. gra. Jesteśmy w Bronze League jeszcze. Była nasza 20. gra. Mamy powyżej 50% zwycięstw, no ale wiadomo, to jest dopiero początek. Wydaje mi się, że koleś po prostu miał słabe makro, bo chociaż może zrobiłem coś dobrego w tym meczu jednak. Spójrzmy na replay. Ok, one base build. Baraki. Biokinetic Lab. No późny exp, no ale to okej, no one base grał na początku. Ja już mam przewagę dosyć sporą. No i był pasywny tymi jednostkami, zamiast wychodzić na mapę i zbierać creepy, więc ja w tym momencie zacząłem to eksploatować. No i widać, tutaj floatuje za dużo pieniędzy. Nie wiem, co zrobić. 1000, 2000 w tej fazie gry. O Jezu, nie patrzcie. Nie patrzcie na to. No, bardzo powolna gra. 10 minut, nic się nie wydarzyło. To ja miałem słabe makro, a nie on. <laughs> On po prostu za późno zrobił trzeciego expo. No i chyba lepszym expem byłby ten do wzięcia, skoro był taki cofnięty. No ale cóż. No, teraz mapa jest z tej strony. No to tak się przedstawia. Dziękuję bardzo za uwagę i życzę miłego dnia.